Witam was, jestem King Torch i jest to kolejny odcinek naszej serii Let's Play Tiveria. W tym odcinku zobaczymy, jak robię misję konną. Żeby zdobyć konia, musimy wbić 25 level, zdobyć medal konny w lochu małp lub na serwerach prywatnych jest u handlarki różności za 600k, tak jak jest to na Tiverii. Idziemy do stajennego i klikamy, że chcemy kolejną, że chcemy wykonać misję na konia. Także idziemy, zabijamy w królestwie, jakim jesteśmy, najlepiej w Funio, tak mi się przynajmniej wydaje, jest tam najwięcej łuczników w takiej jakby wanience. Także idziemy tam, mamy 30 minut, aby zabić 50 dzikich łuczników. Także gdy ich zabijemy, wtedy idziemy szybko do stajennego i mówimy mu, że skończyliśmy misję konną. A gdy nie zdążymy w tych 30 minutach, wyświetli się wtedy nam misja, że misja zakończona niepowodzeniem. Także trzeba czekać na konia 24 godziny od rozpoczęcia misji. Aby wykonać misję na konia militarnego, bojowego, trzeba mieć 35 level i konia wyszkolonego na 10 poziom. Natomiast na konia militarnego trzeba mieć poziom 50 i konia wyszkolonego na poziom 20. I takie pytanie do was teraz. Z czego chcecie, żebym teraz nagrywał odcinki? Nie wiem, załóżmy z Minecrafta, czy z jakich gier chcecie. Piszcie w komentarzach, albo zadawajcie różne pytania. I jeszcze jedno takie pytanie do was. Co wolicie? Xbox One czy PlayStation 4? Piszcie w komentarzach. To jest bardzo ważne, ponieważ już chcę rozgryźć tą tajemnicę. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, fapujcie, wchodźcie na mojego fanpage'a i na razie.
Głębokie.
Stalowa rura, Fi6. Było ciężko ją wnieść. Stalowa rura Fi6 już jest. Z trudem przywieziona, wczoraj zakupiona. Nikt nie powie nam, że jest zła. Materiał to kwasówka, na wysoki połysk. Polerka to fabryczna, jest błysk.
Jestem najlepsza w jeździe, na róże wiesz.
No nie wiem, mała, przekonaj mnie.
Moje gorące uda czynią cuda.
Samo gadanie nie kręci mnie.
Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Głębokie.
Stalowa rura Fi 56. Tę naprawdę było ciężko po schodach wnieść. Stalowa rura Fi 56.
Wow!
W naszym klubie już jest, hej! Szalony klub i scena, swingersi i bajera. Na luzie się rozbiera, najlepsza kicia. Aj, temperatura wrzenia, w powietrzu aerochemia. Amory i spojrzenia na twarz.
Jestem najlepsza w jeździe, na róże wiesz.
No nie wiem, mała, przekonaj mnie.
Moje gorące uda czynią cuda.
Samo gadanie nie kręci mnie.
Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tak tańczę na róże, uwodzę cię mym wzrokiem, bo jestem najlepsza.
Się wie i taką właśnie lubię cię.
Yeah, yeah, oh, to właśnie ja. Dla ciebie tańczę na róże. Tańczę na róże. Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tak tańczę na róże, uwodzę cię mym wzrokiem, bo jestem najlepsza.
Się wie i taką właśnie lubię cię.
Yeah, yeah, oh, to właśnie ja.